Dzisiejszym tematem rozważania będzie obłuda. Wybrałem ten temat, chociaż to jest bardzo ciężki temat. Wybrałem ten temat dlatego, że czytając właśnie Ewangelię Mateusza i to, co Jezus właściwie wyrzucał faryzeuszom, zobaczyłem, jak poważne są konsekwencje jakby obłudy ludzi, można powiedzieć, w dzisiejszych czasach w Kościele, w ciele Chrystusa Jezusa. Więc Jezus zapowiada właśnie przez ten fragment konsekwencje dla każdego człowieka, który jest fałszywy i dwulicowy. Ale na początku zdefiniujmy, co to jest obłuda. Według słownika jest to ukazywanie fałszywych własnych intencji, myśli, poglądów i uczuć. Biblijny słownik określający faryzeuszy jako obłudników mówi, że są to hipokryci, ktoś udający kogoś innego, aktor. I cała ta sytuacja właściwie rozgrywa się, ten cały konflikt rozgrywa się między Jezusem a faryzeuszami. Faryzeusze było to takie stronnictwo religijne, które powstało około II wieku przed Chrystusem i samo słowo faryzeusz oznaczało oddzielony. Więc opowiadali się za trzymaniem tradycji i podstawą faryzeuszów było prawo, Tora. Więc w ich życiu wyrażali się ogromną troską o zachowanie wierności Torze. I w czasach Jezusa ludzie bardzo im ufali. To byli ludzie, faryzeusze byli ludźmi, którzy wzorami w społeczeństwie. Każdy ich w taki sposób postrzegał. Ale nie byli kapłanami. Byli to ludzie świeccy i większość z nich, to jest taka, można powiedzieć, tylko ciekawostka, ale większość z nich należała do klasy średniej, tak jak na przykład apostoł Paweł, który, można powiedzieć, był producentem namiotów. Ale charakteryzowali się wielką pobożnością w swoim życiu. Więc możemy przejść od razu już do tekstu. Mateusza, 23 rozdział i będziemy czytać od 23 wersetu do 24. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że dajecie dziesięciny z mięty i z kopru i z kminku, a zaniedbaliście tego, co ważniejsze w zakonie, sprawiedliwości, miłosierdzia i wierności.
Te rzeczy należało czynić, a tamtych nie zaniedbywać. Ślepi przewodnicy, przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Więc faryzeusze byli tak bardzo gorliwymi ludźmi, że nie chcieli spożywać żadnych zwierząt, które były uważane za nieczyste według prawa mojżeszowego. Więc przecedzali nawet napoje, takie jak wino. Chcieli być tak bardzo czystymi, żeby nic, co jest napisane w Torze, ich nie tknęło. Lecz prawo samo nie uważało, że komar jest nieczysty. Więc Jezus im zarzuca, że przecedzają coś tak bardzo malutkiego, jak komar w napoju, ale w tym samym czasie połykają wielbłąda. Skupili się na tak bardzo małych rzeczach w swoim życiu, że stracili sens całego przesłania Pism. To, co było tak naprawdę, naprawdę najważniejsze. I Jezus wymienia sprawiedliwość, miłosierdzie, wierność. Więc pierwszy błąd faryzeuszy. Minęli się z przesłaniem prawa i nie rozumieli celu prawa. Jezus dalej mówi, werset 25-28. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy. Oczyszczacie z zewnątrz kielich i misę, wewnątrz zaś są one pełne łupiestwa i pożądliwości. Ślepy faryzeuszu, oczyść wpierw wnętrze kielicha, aby i to, co jest z zewnątrz niego, stało się czyste. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że podobni jesteście do grobów pobielanych, które na zewnątrz wyglądają pięknie, ale wewnątrz są pełne trupich kości i wszelakiej nieczystości. Tak i wy na zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, wewnątrz jesteście pełni obłudy i bezprawia. To był drugi błąd, że nie dość, że nie rozumieli przesłania prawa, to zajmowali się takimi rzeczami, które nie były istotne dla Boga w ogóle. Przepraszam, nie było istotne dla Boga bardzo mało. Więc na zewnątrz wszystko jest w porządku, składają ze wszystkiego dziesięcinę, a nawet nad. Ludzie mają o nich dobrą opinię, mają szacunek i Jezus mówi, że są jak kielichy, są piękni. I nikt nawet nie ma o nich złego zdania. Wszyscy uważają, że są w porządku. Ale tymczasem w ich umyśle Jezus mówi, że wewnątrz ich odgrywa się coś tak bardzo ohydnego, że Jezus mówi, że są jak groby. Są pełni zgnilizny i tam jest smród, chciwość, poszukiwanie opinii ludzi, pochwał. I Bóg mówi, że są po prostu dwulicowi.
29, 33 werset. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że budujecie grobowce prorokom, zdobicie nagrobki sprawiedliwych i mówicie: gdybyśmy żyli za dni ojców naszych, nie bylibyśmy ich wspólnikami w przelaniu krwi proroków. A tak wystawiacie sobie świadectwo, że jesteście synami tych, którzy mordowali proroków. Wy też dopełnicie miary waszych ojców, węże, plemię żmijowe. Jakże będziecie mogli ujść przed sądem ognia piekielnego? Jest to, można powiedzieć, pytanie retoryczne ze strony Jezusa. Jezus zadaje im pytanie, jak ujdziecie przed sądem ognia piekielnego? Budują grobowce, zdobią je. I w ten sam sposób Jezus mówi, że jakby przyznawali się wewnątrz, że są tymi ludźmi, są synami tych ludzi, którzy tak naprawdę zabijali tych proroków. Więc ludzi, którzy głosili prawdę od dawien dawna dla Izraela. Są bardzo gorliwymi i pobożnymi ludźmi, lecz ich pragnienia i sposób myślenia są dla Jezusa po prostu obrzydliwe. Ich życie jest samolubne. Wersety 34-36. Oto dlatego ja posyłam do was proroków i mędrców i uczonych w piśmie, a z nich niektórych będziecie zabijać i krzyżować. Innych znowu będziecie biczować w waszych synagogach i przepędzać z miasta do miasta, aby obciążyła was cała sprawiedliwa krew przelana na ziemi, od krwi sprawiedliwego Abla aż do krwi Zachariasza, syna Barachiaszowego, którego zabiliście między świątynią a ołtarzem. Zaprawdę powiadam wam, spadnie to wszystko na ten ród. Kanon hebrajski Starego Testamentu składa się z trzech części. Jest to prawo, prorocy i pismo. Pierwsza księga prawa jest to Księga Rodzaju, czyli Mojżeszowe księgi, a ostatnia z części pism jest to druga kronik. I Jezus wyrzucał właśnie dla faryzeuszy, że obciąży was cała krew przelana, ale nie od krwi Jeremiasza, Izajasza, nie od, nie wiem, może Dawida, czy może za czasów Mojżesza kogoś zabili, ale mówi, ale Jezus się cofa i mówi, aż od Abla. I Jezus udowadnia im jedną rzecz, że tak naprawdę cała historia Izraela opiera się na jednym, że od początku do samego końca ich historia polega na wypieraniu się prawdy. Na wypieraniu się tego, co tak naprawdę Jezus mówił. Zabijali proroków nieustannie.
Podążali cały czas za swoimi pragnieniami i Jezus wzywa ich. Nawróćcie się. Porzućcie swoje złe pragnienia. I tak naprawdę jaką odpowiedzialność poniosą za taką upartość, za takie ignorowanie Bożego głosu. Werset 37 i 38. Jeruzalem, Jeruzalem, który zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie byli posłani. Ileż to razy chciałem zgromadzić dzieci twoje, jak kokosz zgromadza pisklęta swoje pod skrzydła. A nie chcieliście. Oto wam dom wasz pusty zostanie. Jest to druga zapowiedź Jezusa o tym, że świątynia zostanie zniszczona. Jezus powiedział o tym, że nie pozostanie tutaj kamień na kamieniu. Ale za co? Za to, że cały czas tkwili przy swoim, byli ludźmi po prostu ślepymi i nie chcieli widzieć tak naprawdę prawdy. Zatwardziałość ich serc i takie nieprzejednane podążanie za swoimi pragnieniami doprowadziło, że Jezus drugi raz zapowiada, że nadojdzie sąd i ten sąd już jest bardzo blisko. Jezus jest już ostatnim wołaniem do Izraela. Nadchodzi sąd. Opamiętajcie się. I Bóg nie był cierpliwy 100 lat, 200 czy 500, ale Jezus cofa się aż do Abla, mówiąc, że mieliście tyle szans, tyle czasu was nawoływałem, tyle czasu wołałem was, żebyście nie podążali za swoimi pragnieniami, ale oni zostali. I jest to niesamowita nauka dla każdego z nas, że Jezus będzie wobec nas niesamowicie cierpliwy. Nawet jeśli będziemy postępować nieprawidłowo. Jezus będzie wobec nas bardzo cierpliwy, nawet jeśli będziemy podążać swoimi drogami. Ale może nadejść moment i dla Izraela ten moment oznaczał to samo. Jezus zapowiada, że On zniszczy świątynię i miejsce, w którym On przebywał, ta relacja, On mówi, że zostanie zabrana, ścięta. Mówi, nadchodzi sąd. Jeśli nie upamiętacie się, miejsce przebywania mojego nie będzie już pośród was. Chwała Boża odejdzie z tego miejsca. To już jest koniec. I to jest niesamowita, niesamowita dla nas nauka, byśmy byli uważnymi słuchaczami.
By każdy z nas w swoim życiu rozpoznał ten Boży głos, który dochodzi, który przychodzi cały czas, czy przez kazanie, czy przez słowo, czy przez sytuacje życiowe, które przeżywamy na co dzień. Byśmy dostrzegali i widzieli tak naprawdę co tak naprawdę Jezus przekazuje. Bo sąd Boży właśnie zaczyna się od tego domu, od domu Jego, od ciała Jezusa Chrystusa. I właśnie dla Izraelitów to samo był. Sąd Boży zaczął się od Jego domu. I chciałbym wszystkich zachęcić, również siebie, do tego, żebyśmy przeglądali swoje życie. Byśmy byli ludźmi, którzy poszukują, którzy analizują i którzy poszukują tej prawdy. I Jezus i Bóg niesamowicie wiele razy powtarzał w Piśmie, że i poszukiwanie i posłuszeństwo Bogu będzie nagradzane potężnie. I to przez każdego proroka zapowiadał, że jeśli usłuchacie mnie, na przykład przez Jeremiasza mówił, będą tu królowie wchodzić. Bóg zapowiada posłuszeństwo, jeśli będzie posłuszeństwo, Bóg zapowiada niesamowite błogosławieństwo. Lecz kiedy będzie upartość i zatwardziałość, Jezus zapowiada ścięcie. Mówi, ja zabieram swoją obecność. Żebyśmy się upamiętali. W historii Izraela były takie momenty, gdzie Bóg krzyczał dosłownie przez proroków, nawoływał ich, a po jakimś czasie po prostu zaczął milczeć. Milczał i czekał, aż zareagują. I historia Izraela jest dla nas nauką. Byśmy słuchali uważnie. I byśmy byli posłuszni temu, co tak naprawdę Bóg do nas mówi. Po prostu posłuszni Jemu Słowu. Szczerzy, oddani, niechciwi. Niech to będzie też treścią naszego życia. Amen.